Materiał powstał dzięki wsparciu patronów.
Dzień dobry, dzień dobry widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Już nie czuję, jak rymuję. Tatuś z nami jest, z tyłu.
A ja czuję, jak rymuję, dlatego się nie teguję. Nie rymuję.
Tak, załóżmy. Yy, tak, na samym starcie, zanim pokażę, czemu się dzisiaj zebraliśmy. Jutro live, godzina szesnasta, jak co tydzień, z tym, że zostały jeszcze dwa wolne sloty. Więc yy, zapraszamy, możecie sobie wpłacać, tam link macie chyba w opisie, nie wiem, nie ja to montuję.
Zapraszamy! Tak jest.
Mhm. Na co właściwie widzowie mogą się złożyć, może przypomnisz?
Na dwa najnowsze sety, czyli na ten set, który zaraz Dawid wam pokaże.
Mhm. Ha.
Ten to jest najnowszy, no i oczywiście wcześniejszy, czyli maska. Otwieramy dwie sztuki tego i jedną maskę, także zapraszamy, dwa wolne sloty.
Mhm. Ej, jedno, jedno szybkie pytanie, bo tak sobie wymyśliłem na bieżąco.
Tymczasem, no.
Robimy booster battle?
Nie, nie rób, jedź.
No okej.
Jak chcesz zresztą, no.
No w sensie nie dałem ci jeszcze za to, nie? Więc yy, jak chcesz, to możemy zrobić.
No nie dajesz mi, bo ja to przepalam, bo ja tak chcę.
No dobra. Tak.
A może by przepalić, ale bez tego, bo nie wiem, zobaczymy, czy będziemy zbierać.
Mhm. Ja nie, szczerze wam powiem, widzowie, nie mam pojęcia, co to jest. sto lat, a resztę na wolności.
Dziękuję.
Nie mam, nie mam pojęcia, jaki jest yy, ten set.
Alergia.
Już widzę tylko...
Śmieciarki nie przynoszę, bo już nie zdążę.
Mhm. Z tych wszystkich tylko tego Pokemona znam, nawet nie z nazwy, więc...
Może przyniosę.
No, możesz przynieść.
Zabawię, chuj.
Mhm. Więc powiem wam, widzowie, że nie wiem, czego się spodziewać. To jest taki set mroczniejszy, z tego co rozumiem. Bo tu widzimy, mamy e, jakieś takie boksy właśnie w ciemniejszych klimatach. Tutaj mamy Yveltala. To może nam sugerować. Persian też. Tu. E, tu jest ten, nie, nie pamiętam jak on jest. To jest Ursuluna chyba. Sylwek, wiadomo, ten nie mam pojęcia, co to w sumie robi. I tak, czy dostaliśmy soczek? Nie. Więc y, zrobimy sobie tak, bo ja tak lubię. Śmietnik przyszedł, widzę.
Szukamy oczywiście Penny, czyli Cassiopei. Już Słabik mnie chyba poprawił z tego, co pamiętam.
Mhm. Casio, Cassiopeia?
Cassiopeia to jest po japońsku Penny.
Mhm.
Szukamy Penny w odbiciu i z Sylwonem.
A, bo ona jest okej, ja chcę z Sylveonem. Ej, robimy, ja, wiesz, wiesz co, robimy Booster Battle, wisi mi to.
Ona, to jest Sara oczywiście, nie? Ale co?
Yy, które twoja strona?
To będziesz, to jest moja, a ty otwierasz to.
Dobra. To...
Ale będziesz wszystko otwierał.
Tak? Chcesz?
Tak, tak, tak.
Okej. I znowu podliczymy, jak w, w ostatnim Booster Battle, kto nie widział, to zapraszam, bo bardzo fajny odcinek wyszedł.
No tam troszeczkę za krótko się napisy wyświetlały, ale to sobie na końcu możecie zatrzymać.
No.
Wygrałem o włos podobno.
Yy, właśnie ja drop miałem ogół...
Od środka, Dawid.
Dobra, zapominam, jak się otwiera.
Tu.
Przypominam ci, że to jest drugi opening od trzech miesięcy, który robię. Mogę popełniać błędy. Yy, jedna klasycznie?
Jedno, jedno, cały czas.
Okej. Widzowie, drop miałem ładniejszy i myślałem, że wygram. I się okazało, że nie wygrałem, że przegrałem o chyba Yy, siedem dolców? Czy jakoś tak?
Dosłownie o włos podobno.
Mhm.
No czy briki pewnie mi zrobiły, nie?
Mhm. Oczywiście wszystko zostało przy...
Tu będziemy oglądać arty. O, Ursalunka.
Ursalunka, fajnie. Będziesz chował?
Tak, będę chował. No.
Yy, czyli czekaj, ja otwieram teraz ze swojej kubki. To zrobię, zrobię tak, żebym wiedział.
Tak, tu też. Dobra, dobra. O, to Ursaluna ładna, powiem ci.
No, ja lubię tego Pokemona, ale...
Nie wiem, czy będziemy ten set zbierać, zobaczymy, nie?
Ja nie wiem, co tu w ogóle jest. Ja muszę zobaczyć cardlistę, bo nie widziałem. Mhm.
Ładna karciuszka, ładna.
Ale widzowie, stwierdziliśmy w sumie, że...
Tutaj, bo nie będzie świecić.
Znaczy, ja stwierdziłem i tata się ze mną zgodził. Po Booster Battle, że choć przegrałem, to zaczynamy chyba zbierać tamten set, bo on jest...
Shiny Treasure, tak, to jest ostatni dzwonek.
Shiny Treasure fajny jest.
Nadal podtrzymuję, że warto to zbierać, dlatego że dosyć tani jeszcze jest, nie?
Bo tani jest w miarę, nie? A wiadomo, jak rosną holidaye, tu mamy przykład V-Maxa, Climaxa, nie musimy chyba mówić, jak to rosło. Myśmy kupowali te boksy po ile? Po dwie stówy, teraz są po osiem chyba.
No my kupowaliśmy prosto z Pokémon Center, no to były po... Na gotowo ponad tam dwieście wychodziły, nie?
Mhm. A no teraz, no za dwieście to nie kupicie. Za dwieście to kupicie może dwa boosterki.
Nie, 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 no.
No nie przesadzajmy. A ile koszt...
Teraz to w ogóle jest tragedia z boksami, nie?
Ile boosterek?
No.
O, Sylwek!
O, ładny arcik.
Zapowiada się ładnie.
O, Absol. O, Kufancik. Tutaj jest A R bardzo ładny Kufanta.
Kufancik. Rowlet, tak? I?
Ach, trener.
I nic.
To ten coś tam research, coś tam, coś tam.
Mhm. Już mi się nie podoba to, że się zgodziłem na Booster Battle.
No co ty tu, zaraz zobaczysz, jak ten trzaskasz, nie?
Mhm. Najdroższa karta setu będę zadowolony. Nie, trenerkę bym chciał, bo ci sprzedam.
Znaczy na razie ceny jeszcze za mocno nie są ustalone, coś tam od sześćdziesięciu do stu dolarów właśnie to peny, nie? Czyli Cassiopeia tak zwana.
Mhm. Ja ci powiem tak, ja bym chciał zacząć zbierać trenerki na własną rękę, bo fajne są te karty, nie? To jak drop...
Znaczy japońskie są gwarantowane, że w czasie będą oddawać trenery, nie?
Mhm.
Bo oni bardzo lubią.
Ale ładny.
No ładny, ładny.
Ty, jak dropnę tą Cassiopeję, to możemy...
O, Eevee! Nawet nie wiedziałem, że tu jest.
Ej, zajebisty.
Ładna karta.
I to jest ta Cassiopeia?
I ta... Nie, nie, to jest... No Cassiopeia to jest Penny inaczej. Ta w okularkach taka.
Ja nie wiem jaki... Ja nie pamiętam.
Ta w okularkach trenerka, która z Eevee właśnie chodzi, a tutaj jest w tym Sarze, jest y, z Sylveonem.
Zobaczę, jak dropnie.
No właśnie. Tego się trzymajmy.
Ale możemy się dogadać, że jak mi dropnie, to ja się chętnie albo wymienię, albo ten. Ja chyba zacznę zbierać trenerki.
A na co?
No, no na trenerki jakieś, nie? Ej, ale dawno się nie wymieniałem kartami. A to fajny taki.
No właśnie, my mus... chyba wiesz co, pojedziemy na tego card showa i tam po prostu pojedziemy się powymieniać.
Pierwotne tego. Myślisz?
Tak, nie będziemy nic tam handlować, tylko...
O!
O, E X.
E, Ejksik.
O, Ursalunka.
O, ej. To nie jest Ursaluna, to jest ten.
No to ten niedźwiedź, no.
No, <laughs> Ursalunka, to żeś pierdyknął. A, bo ty wkładasz, okej. Ale ładny. Ja nie jestem fanem tych E X-ów wszystkich, ale fajny.
Fajny, fajny, no.
Okej.
Patrz, niedźwiedź do niedźwiedzia, nie?
Mhm. Oho, ten coś ciężej idzie, więc zrobię tak.
Nie, od środka to powinno pójść. Oni teraz tak dosyć dobrze to robią.
Mhm.
Te starsze sety ciężko się otwierały, ale te całkiem spoko.
No. Okej. Okay.
Jakieś mydło. E, Zor Zoruark, tak?
Donat. O, to co to jest?
Nie mam pojęcia.
Jakiś biały potwór.
O, ale ładny.
Handur, handog, hot dog.
Andur.
I?
I Corselia, czy jakoś tak.
No, no, no.
Cresselia, Corselia.
Kreselia chyba, no. No, dokładnie.
Ja pamiętam z deku Battle Academy yy, Mewtwo. Więc tam powiedzmy, że kojarzę. Ale ładne boosterki ci powiem. Taki fioletowy czy tam różowy.
No, takie ładne, ładne. Kolorystycznie są bardzo ładne, no.
Mhm. Tylko szkoda, że mroczne Pokemony to nie dali takich faktycznie mrocznych, tylko jakieś pierdołowate.
A następny będzie chyba dragonowy secik, nie?
Tak?
O, Hypno.
Dragonowy secik przygarnę.
O, te są, te, te są w A R-ach fajne.
Dusknoir. Mhm. Ten panda.
O, to jest też fajny S A R chyba, czy S R. Full artowy taki.
I nie mam pojęcia. Jakiś duszek.
No, coś ten dropik, powiem ci, nie rozpieszcza na razie.
Weź mnie nie denerwuj.
Wejdę ci tu w kadr, żeby się nie wysypało.
Widzowie, pamiętajcie, nie wchodźcie w hazard, a jak wchodzić w hazard, to tylko i wyłącznie w, tylko w Pokemony i tylko u nas na kanale.
Dawaj, dawaj. To tylko w Pokemony. Tak jest.
Yy, no bo na hazardzie się traci. A w Pokemonach przynajmniej macie zabawę, więc stracicie trochę mniej.
Nie możecie w Pokemonach stracić. Jeżeli ktoś przelicza, jeżeli ktoś przelicza Pokemony, ale ten arcik jest mega fajny.
No właśnie, od tego bym w ogóle zaczął. O!
O! I, i to jest ten, Kingdra, Kingdra!
Mariuszu!
Kingdra, jest! Jest!
Wow, wow.
Jest! Jest S R piękny, kurde.
Jednak nie żałuję, że wszedłem w Booster Battle.
Powiem ci, piękny ten S R jest, nie?
Ej, ale ładny, mega ładny.
Mega ładny jest.
Taki jasny, nie? W sensie nie, nie pasuje do mrocznego, ale...
Kurde, to jeden, jeden z fajniejszych, fajniejszych S R-ów.
Tak?
Cudo, cudo.
Wydaje mi się, że już wygrałem.
Połóż tu.
Wydaje mi się, że już wygrałem. Chyba że będzie Godbox.
No, może być, ale piękny. To jest właśnie ten Kingdra, tak? Czy Sidra, Kingdra, zawsze mi się mylą.
Yy, Sidra.
Ależ pięknie trafiłeś, juniorze, no cudownie.
Dzięki, dzięki.
Cudownie trafiłeś, powiem ci.
<laughs> I teraz dru- ten, i teraz trener.
Znaczy wiadomo, że Penny, Penny tutaj jest na, na sztosie, ale, ale ta karta jest piękna.
Ale mega mi się... Ona mi przypomina Blastoise'a ze sto pięćdziesiąt jeden, tego, yy, tego takiego szaro-niebieskiego, on był ładny bardzo.
No, no, no. O, ten koteł fajny.
O, miał. I stadion jakiś.
A, bo tu jeszcze jest, wiesz co? Tu jest jeszcze ten Persjan, który w odbiciu się patrzy w szybę, no, w, w nocne miasto.
Persjan jest? O.
Bardzo ładny. I on jest A R-em, bo cały czas myślałem, że to jest S A R, a to jest A R.
Mhm.
On jest mega ładny. No, jeszcze nie było żadnego R-a, także wszystko przed nami.
Mhm.
W tle sobie samolot startuje.
Tu, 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 tu. <laughs> Mam nadzieję, że ta Sidra mi zrobi wina, bo przygarnąłbym.
O, Absol znowu.
Podoba mi się. I... I Ace Pack widziałem, oddał.
O, no proszę.
Ale ładny. Ej, za... patrz to! W kam- widzisz w kamerze, jak to wygląda?
No, widzę, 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 no.
W sensie mi się trochę trzęsie ręka, ale też czego.
No, bo za dużo pijesz Coca-Coli.
Hmm. Coca-Cola Light!
No, bo cię zbanują kanał.
Czemu?
Znaczy nie zbanują, tylko wiesz co, nie?
A, Yy, żółty dolarek, nasz ulubiony.
Żółty dolarek będzie.
Żółty dolarek.
Jakby nas to obchodziło.
Żółty dolarek jak ta puszka. Nie wnikajcie, co to jest, może lepiej.
A nas to średnio obchodzi, bo i tak nic nie zarabiamy na tym kanale. O, co tu się stało?
Nie wiem. I, i wiesz co, ten boost, tego boosterka chyba nie przełożę.
Co to się stało? No nie przykładaj, bo już teraz to się pogmatwało, co, o co tu chodzi.
To już zrobię tak.
No i nasze...
No i na szczęście nie straciłem, ale yy, Kyurem, ładny pod Kyurem.
Co to jest? Kyurem? A, no tak, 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 no.
Kyurem! Wiecie, już mówię, jak kurde w tych... Yy, w...
Ty, ale żadnego aera nie ma jeszcze.
Weź, ty masz wszystkie ery. Pewnie.
Ale ta Kingdra, Sidra, czy jak to się nazywa, piękna ta karta jest, bardzo mi się podoba.
Jak Pudzianowski. Ej, nie mam siły. <laughs> No. Jak nie środkiem, to górą, ale...
No dobra, otwieraj, otwieraj, bo to będzie długi film, chociaż no podziwiamy arty, bo to pierwszy unboxing nasz tego seta.
Mhm. Co? No, w sensie mogę przyspieszyć, ale jak mam tak jak Japończyki...
Nie no, spokojnie, dobra, dawaj.
W sumie Japończyki tak nie robią. O!
Snisele, patrz, o, tu co może być coś ciekawego.
Fajnie. Będzie coś, patrz. Ten niedźwiedź brunatny i...
Niedźwiedź różowy. O, yy, Kufantik.
I... Ko koferadża.
Nie, Koperaże to jest, masz rację, no.
Koperadża. Kopera!
O, właśnie to jest od Kufanta, nie? Tak, to jest od Kufanta.
No, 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 no. Ej, mam trzy boosterki, nie miałem żadnego aera, coś nie może być.
Ale i speka pociągłeś.
No i co z tego? Ja chcę aery.
No dawaj, dawaj. Dawaj, bo jestem, kurczę... O, za dużo pary masz, chłopie.
No, za dużo człowieku, za dużo, żem pakował w życiu.
Za dużo koksu. Co to jest?
O, jak on był?
A to nie jest...
In, i, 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 in coś, in coś.
A to nie jest ten y, metalowy...
Ten jak, jakby ten był w A R-ze.
Kurde ty, przecież to jest ten metalowy Genesect ten.
On ma, no o tym mówię przecież, no.
To jest chyba... No dobra, dawaj.
Ale on ma A R-a?
Nie wiem. I ma, ma, ale innego.
Jakby, ja, ja, a.
Ma takiego... No dawaj, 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 bo jestem ciekawy.
Jakby to był A R, to by było zajebiste.
Te mają cały komplet Geneseków.
I patrz teraz.
Kufancik jest w erze. O, Sylveon.
Ja pierdzielę, Sylwan. No w sensie ładna karta, ale...
Ale Sylwek, Sylwek się pojawił.
Ej, ja chcę A R-a.
Eevee, Sylwek.
Dajcie jednego chociaż A R-a. Bo jak będziesz miał wszystkie trzy, to znowu przegram. I tu Sidra niewiele nam da, czy tam Kindra, czy inny. Chyba Sidra.
No, konik morski.
Konik morski, dokładnie.
Pokemonowy konik morski.
Mhm.
Metalowa biedro... coś tam.
Z ten, ale fajny taki, komiksowy, nie?
Zubacik, krobacik.
Rolecik, e, Motorola i...
Rolecik, motorek. Jest!
Je, ale kres, ale ładne, kurde, zespół Crescendo, pozdrawiam.
Jest! Jest! Kurde, taki, taki bajkowy, nie?
Zaje fajny. Taki, taki dziwny aż, ale f-, ale zarąbisty.
Zajebisty.
Zbieram ten set, wisi mi to.
Wisi ci?
Zbieram ten set, podoba mi się.
No, fajny, fajny. On jest taki właśnie trochę tych... Jest trochę mrocznych i tych wodnistych, nie?
Mhm. Wodniste kocham.
I one są właśnie... Znaczy to jest mroczny, no dobra, ale one są właśnie w takim wodnistym, takim bajkowym tym, nie?
Mhm.
Tle, na takim tle fajnym są.
Mhm.
Donat różowy.
Donut.
O, Persjan to jest właśnie ten, kurczę, Parmigiano będzie ładnym A R-ze.
Yy, Per, Perżano. Parmigiano. Yy, mały Zoroark.
Wypadnie nam dzisiaj, zobaczysz.
Kro, kro, Croagunk, tak? I... Nie, Toxtricity to jest.
I Xik.
I Horsea mała.
O, i Horsey, King, Drasidra, wszystko.
Mhm. Konik morski.
Dobra, odpalaj drugą kubkę.
Powiem ci, zadowolony jestem.
No ładnie, ładnie dropnęło, ładnie.
I chyba tym, chyba tym razem wygram.
No chyba na pewno, dawaj. To na bok.
Mm. No bo przecież to moje te. I twoje, twoja kolej, Mariuszu.
Jedziesz.
Nie będę mieszał, chciałem pomieszać, ale nie będę taki. Na pewno nie chcesz otwierać ty?
Nie, no po co? Nie, jedź. Już siedzisz, to jedź.
Okej. Widzowie, teraz jest nowa era, teraz ja będę otwierał. Mariusza nie dopuszczę do kart.
No dawaj, dawaj, tylko z życiem, z życiem, bo ludzie zasną, jak będą to oglądać.
Dobra. Przyspieszamy.
Będziesz tyle ich...
<laughs> Ale zajebisty, no.
O, ten jest zajebisty arcik.
E, ten jakby, ten naćpany.
I ten też jest. Tu coś będzie, tu coś będzie. Patrz, same baby, baby.
Nie.
O!
Wow, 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 z grubej rury.
O! Ale piękny. Bo on, on powiem ci, ja go widziałem w tym.
Ej, podoba mi się.
Y, ja go widziałem, y, powiem wam na zdjęciach, to taka lipa trochę było, ale tu jest ładny.
No. On jest taki, taki kurde.
Ładny, kurde, mroczny. I cała jego linia jest w A R-ach.
Tak?
No.
Tak jak z Gengarem było? Nie, nie z Gengarem. Gastly był, Hunter...
A no tam było też chyba, ale Huntera nie było. Chyba czy był w A R-ze w tamtym secie?
Nie wiem właśnie.
Nie pamiętam.
Gastly był.
Gastly był. Cała, cała rzesza Gastly była.
Gengar był, a czy Hunter był? Mhm. Co było?
No dawaj, dawaj.
Co było?
Rzesza Gastly. Tam było ich dużo na tym A R-ze.
A, okej. Okay. Żarty historyczne, widzowie.
O, jest nasza Cassiopeia, czyli Penny.
E, to jest ona? Okej. Czemu ona ma czerwony dekiel?
Z Eevee. Bardzo mi się ten art podoba.
Hmm.
<clears throat> Absol.
Absolek, tu też coś będzie.
Godbox myślisz?
Myślę. Nie myślę, wiem.
Ah, dragonowy jakiś tam zawodnik.
Co to jest? Smoczek. <laughs> Godbox, myślisz?
Dobra, dawaj dalej.
Ja nie myślę, ja wiem. Mhm. Mhm. Kurde, prawie wyleciał boosterek, sorry.
Nie wiem, gdzie to kłaść, tu dokładnie.
Dobra.
No dawaj.
People.
No, żeś powyciągał trochę. Ja jeszcze jednego era dostanę. Jeszcze dwa E X-y powinienem dostać.
I... Sara, mówię ci.
No i jakby Sarp był, albo kurczę, tak jak ostatnio, były dwa razy S R-y. To było ciekawe doświadczenie.
Właśnie mnie wtedy chyba nie było, nie?
Nie było cię, no.
No, niestety.
O, ten mi się jakoś nie podoba, ten futurystyczny taki Cycloples, czy tam jak mu tam.
Nie, to jest brzydkie jakieś. Yy... No.
Tego to kota nawet nie znam. Kota, psa.
W sensie ja go znam, ale nie mam pojęcia, jak się nazywa. Yy, latający pająk i wyższy latający pająk.
Latający pająk. I jeszcze pająk. Następny.
Kurde, ten mi się podoba. Z, chę z chęcią go przygarnę do swojego albumu.
No, ładny jest.
I wzięliśmy nowy...
Ładny jest. O, mamy album. Nawet we fiolecie mamy.
Właśnie, mamy fioletowy... Przyniesiesz?
Zaraz wam pokażę.
Przynieś jeszcze ten mój, drugi. <laughs> e, powiem wam, widzowie, tak. Kupiliśmy dwa albumy. Yy, Voltixa, to akurat nie jest żadna promka czy coś, po prostu Voltixy są najlepsze w tej cenie. Tu nawet nie mamy co się oszukiwać, nie? Tak samo toploaderki mamy Voltixa. I...
Ten Dawid.
Wziął tata fioletowy i stwierdziłem, że ja chcę taki.
Dawid sobie zażyczył. <laughs> Różowy.
<laughs> Zajebisty jest.
A tu patrzcie, mamy przygotowany czysty.
Bierze, robimy ten set, deal.
No.
Ja, nie, ja zbieram ten set. On, ja chcę tego seta.
Dobra, robimy tego seta.
Ja chcę ten set, mnie to nie obchodzi. Czy będziesz zbierał go ze mną, wisi mi to, ja chcę go mieć. On mi się podoba.
No to będziemy kroić boksy, no. O, i ta Eevee jest piękna, taka bajkowa.
Dobra.
Ta Sidra, Kingdra też jest piękna.
I...
O!
I E X-ik.
O! Co to jest?
O, motorek.
A to motorek jest.
Motorola Light.
Ale dziwny.
Ej, Motorola Light to nam nie zdejmą, bo przecież... Ale Motorola nas pozwie.
Nie, tam nikt nas nie pozwie.
Dobra.
No, na razie to kiepsko, powiem ci.
Aj tam, cicho być. Trzeba kucharzyć, a nie gaworzyć. Miałem w ogóle Dawida tego prowadzić, nie prowadziłem. Mi się nie chce.
Zapraszamy, jeszcze raz przypominamy na live'a.
Jutro szesnasta, dwa slociki wolne.
Bo to może być jeden z, no, będzie trochę z live'ami teraz rzadziej, bo będą wakacje. Zobaczymy, jak to się ułoży.
Hmm.
Chyba że będziecie chcieli co tydzień.
Ale może mamy dla was nowe rzeczy przygotowane.
Tak, może coś fajnego będzie na live'ie, także warto być.
Nie, wiecie, może. Okej. Zamek.
Warto być, warto wspierać, bo zawsze coś ciekawego się może wydarzyć.
Mhm. Ej, uzależniłem się znowu. Brakowało mi otwierania kart, szczerze ci powiem.
No, to powiem ci tak, musimy częściej otwierać. Ja wiem, że to są koszty straszne, ale, znaczy straszne. No lepiej otworzyć takiego booster boxa niż kurczę angielskiego, nie?
Mhm.
Znaczy powiem tak, lepiej dwa takie otworzyć w cenie, czy nawet dwa i pół w cenie tego.
No.
Kufanta bym chciał zobaczyć w Oerze jeszcze. Ach!
Dwa i pół byś chciał otworzyć, kurde.
Ja bym chciał Kufanta zobaczyć tutaj.
Mm.
Kufant jest piękny ten, jak on tą wodą chlapie.
Mm. Ja nie wiem.
Cudny arcik jest, zobaczysz, bo nam wypadnie.
Zobaczysz, okej.
Zobaczysz, bo nam wypadnie.
Ja chcę tam zobaczyć dziewuszkę z Sylveonem, bo mnie ciekawi.
Dawaj, dawaj. No. Cassiopeia.
Cassiopeia, ale ła...
Cassiopeia.
<laughs> Julka.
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 Julka. No to wtajemniczeni będą wiedzieć, o co chodzi.
A poruszyłeś to, czy nie?
Czyli... Yy, nie, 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 nie.
Że wtajemniczeni? Dobra.
Co to jest?
E, tapu, tapu, tapulele? Czy to jest tapubulu?
Co ty gadasz?
Tapubulu, tapubulu.
Zielony?
Był, to jest, ale czerwony, bo jest tapu koko, tapulele.
A one nie były żółte? Ale zielony trawiasty jest, co ty gadasz?
A nie, że tapu koko, tapulele, tapubulu i to były te takie mistyczne te.
Aha.
Tapu koko był chyba najmocniejszy. No to jest tapubulu, mi się wydaje.
Kumon Bazar.
Mogę się pomylić, ale...
A Pokoko był żółty, nie? Chyba.
Yy, tapu koko był żółty.
No dawaj, odpalaj, bo tu kurde milion godzin już mamy ten materiał.
Hmm? A tapu, tapu, tapulele była różowa.
Ludzie zasną.
Chyba. Nie wiem.
Różowa jak ten. To jest ta druga trenka Rizu, Sizu.
Jak album. Mhm. Riz, trenerka Rizu?
No coś tam było, Aretizu.
Wpuszczą cię na Riz Party. Wtajemniczeni będą wiedzieli.
Ach, Genesek.
Genesek.
No ten Genesek mi się podobał. Mamy tego winie z jakiegoś setu.
Mhm.
Chyba z Vistara, z czego on był, nie pamiętam. Ale bardzo ładny ten Genesek.
Eee...
I on był grywalną kartą.
No, bar, yy, go się do Mew grało. Deko z Mew.
Tak, tam, tam do rotacji czy do czegoś, teraz nie pamiętam.
On był bardzo grywalny, no. Ha, ha, Handor.
Misio napakowany różowy.
Eee, Misio.
Nie pamiętam, jak ona ma. I Sneasel.
Ach, Sneasel.
Kurde, przyspieszam, już jestem serio, jak te Japończyki wszystkie. Szysz.
Nie no, bez przesady, aż tak to nie.
Widzowie, mam nadzieję, że kiedyś dojdziemy do momentu, gdzie będziemy kroić całe booster boxy na ten.
Nie, ja nigdy tak nie będę robił.
Na nożyczki. Oczywiście żartuję, bo wiadomo, jak ten.
Nigdy tak nie będę robił, bo dla mnie to jest profanacja, nie?
No weź, no masz powiedzmy pięć booster boxów i robisz... I to jak, jaka to jest cieszenie się kar...
To nie ma żadnej radości. To jest dla tych, to jeżeli chcesz coś takiego pokazywać, to jest bez sensu, bo jak kroisz takie, żeby wyciągać tylko dro...
Hmm? O,
O! O!
o, zajebisty!
O! Jest! Ale piękny!
Trafi do mojej kolekcji.
Do jakiej twojej kolekcji, chłopie?
No mówię ci, no robimy booster battle. Ja ci dam, dam ci...
Nie ma żadnych booster, ale ma oko, jak mu się świeci, zobacz.
Nie ma. Ja chcę ten set, mnie to nie interesuje kompletnie.
Jak mu się to oko, patrzcie. Zajebiste.
Hmm.
Kurde, jakie fajne aery nam wypadły dzisiaj. Naprawdę, jestem zadowolony. Oj, coś mi się wydaje, że będziemy chyba otwierać w tygodniu.
Zawsze, zawsze widzowie narzekałem na to, że tata ma tyle kart, tyle setów, ja nie mam nic.
Ja nie mam setów, ja teraz muszę zacząć uzupełniać, bo porażka jest.
I właśnie wiesz, ja bym chciał mieć jakiś jeden set swój i nie wiem, nie wiem, czy to nie będzie ten set.
Sylwek, tu coś będzie.
On mi się zaczyna podobać.
Tu coś będzie. Tu coś będzie. Tu coś... No niestety.
I de, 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 Decidueye, no.
Deciduae? Jedziesz. Jeszcze, jeszcze szansa jest na coś fajnego.
De, de, D D Q.
Jeszcze na pewno X-ik poleci. Ale kurde, konik poleciał. I drugi konik mały. Super.
<laughs> Przyjemnie będzie go wziąć.
Fajny, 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 fajny.
Uh-huh. Klepsydra.
Klepsydra?
Pokazuje, ile czasu zostało, żebyś mi oddał wszystko.
Tak, tak. Dawaj, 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 dawaj.
Yy, Cyclopus, Dyklopus, motorek.
Cyclopus, dycyklopus, motorek.
Tu będzie coś. O kurde.
No, ra.
No i zepsułem, sorry widzowie.
Zepsułeś. A co to jest?
Yy, największy piec hutniczy.
A, piec to jest. Czyli ten y, Dusknor, tak?
Ten, o ten. No, Dusknor. Czemu holo do tego dokładnie? Mariuszu.
No pomyliło mi się, no stary jestem, to mogę się mylić, nie?
Ta, starszy od węgla. Ja jestem, kurde...
No.
Nie wiem, starszy od stali. Co jest starsze?
Ta?
Star, stal czy węgiel?
Węgiel datuje się, że najstarszy chyba.
Węgiel.
Dlatego ja jestem starszy od węgla.
Aha, okej.
Dobra, dawaj.
Ty jesteś... Ty jesteś przedwiecznym, po prostu.
Ostatnie trzy, jedziesz. Juniorze, dajesz.
Ty... Ty byłeś, zanim świat się narodził.
Absol.
Wszystko jasne.
Kufancik.
B... O!
Kurde, szkoda, że nam kufant nie poleciał.
Patrz to. Pa.
O, Ejksik.
Pa! Ej,
Dobrze. To małpa śmieszna.
nie podoba mi się.
No, ostatni ten A R, co dropnął, to był fajny, podejrzewam, powiem ci.
Wygląda jak jakieś... Tak?
No, całkiem był fajny. Dobra, ostatnie dwa boosterki.
Chcę wygrać.
Ciuch, ciuch, ciuch. No jeszcze coś.
Chcę to wygrać.
Konik.
Nic.
No dlaczego już zapeszyłeś, no.
Bo chcę to wygrać.
O Jezu, no to wygrasz i tak, ale to nie, to nie chodzi o to, chodzi o to, że zapeszyłeś.
O kur... Żartuj. Widzowie, nie chodzi o wygraną, żebyście nie myśleli, że jestem, kurde...
To już wszystko poleciało chyba, co mogło.
Tak? To patrz teraz.
Chyba że Sar się czai.
To patrz teraz.
Ale to powinno być chyba za E X-a albo za Rara.
Cicho sza i ob... obserwuj po prostu. Obserwuj, co twój synek wyciąga. Chyba synek, nie wiem.
Juniorek.
Juniorek.
Chyba synek juniorek.
Latający pająk. Napakowany misio. No i dziękuję za wyciągnięcie za wyciągnięcie Tulsa.
Nie. Dziękuję, dobranoc. Najpra- tym razem chyba mogę być pewny, że jeden jeden, widzowie.
No nawet nie, nawet nie trzeba liczyć. Jeden jeden będzie.
Myślisz?
No.
Nie liczymy? Czy po prostu oddajesz walkowerem?
Nie no po co?
Może być.
No nie walkowerem, nie, bo walka była, natomiast powiem ci, no powiem ci
No dobra, ja mam jeszcze S P K, zapomniałem. Ale połóżmy wszystko obok siebie, bo... Czekaj. Yy...
E X dawaj, znaczy A R.
Gdzie ja mam Aera? Tu. To ja bym go dał...
A R fajne, A R fajne.
Ja bym go dał... O, o. To będzie na miniaturkę. Zablurujesz, to będzie na miniaturkę. Tak mówię.
I konik.
To czekaj, to E X-y na dół damy.
No ale to będziesz teraz tydzień układał, to my sobie zrobimy.
Oczywiście, że tak, ale widzowie są dla nas czy dla kart? No wiadomo, że dla kart, <laughs> ale... Mm, nieistotny szczegół.
To wszystko będę musiał zablurować.
No. Tak, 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 tak. Ta horse jest fajna.
Bardzo ładno, no.
E, kolejny holosik, Ace-peczek i holosik.
Ufancik.
Widzowie, zbieram ten set od dzisiaj. Mega mi się podoba. Te same, te, ta czwórka mi tak robi dzień, że to jest hit. I nie mogę, mhm.
I do zobaczenia jutro na live'ie.
Nie mogę się doczekać, że faktycznie ten secik będzie krakowany przez nas na live. I co? Dziękujemy, mamy dwa sloty jeszcze wolne. Macie, śpieszcie się, bo może już ich nie ma, jak y, oglądacie ten materiał.
Tak jest.
Kto pierwszy, ten lepszy. Ja się z wami żegnam. Dziękuję bardzo i cześć!
I cześć.